Jesteśmy na wieczorze autorskim Kamila Chwiedosika. Wieczór poświęcony jest premierze książki Droga do życia bez kredytu – Historie prawdziwe. Dlaczego warto polecić frankowiczom tę książkę?
Tę książkę warto polecić i frankowiczom, dlatego że to jest źródło wiedzy, która pomaga w tym, żeby radzić sobie z lękiem, który karmi się brakiem wiedzy. Kiedy czujemy lęk i wydaje nam się, że jesteśmy w sytuacji nie do rozwiązania, że ten problem nas przerasta, że sobie nie poradzimy, to rzetelna wiedza pokazuje nam kierunek działania. Ale myślę, że to też jest książka, którą warto polecić każdemu, kto jest w trudnej sytuacji i dopadło go takie poczucie niemocy, które właśnie wynika z błędnych przekonań, że moja sytuacja jest najtrudniejsza, że ja na pewno nie dam sobie rady, że nikt nie jest w stanie mi pomóc. I to jest znakomita inspiracja i motywacja do tego, żeby szukać osób, społeczności, które dają wsparcie, ale też podpowiedź konkretnego działania.
Co mogłaby Pani powiedzieć takim ludziom i jak ich przekonać, żeby stali się częścią tej społeczności?
Myślę, że te wszystkie informacje, które na bieżąco spływają do członków społeczności, są bardzo, bardzo ważne, ale przede wszystkim ten charakter społeczności, to, że jest tam bardzo wiele osób, które mają przeróżne historie i ktoś, kto dołącza, przychodzi na świeżo do tej społeczności, może znaleźć w którejś z tych historii odbicie swojej własnej. Ale jednak możliwość porównania i zyskania tego wsparcia, o którym też wspominali prowadzący dzisiejszego wieczoru, jest nieoceniona.
Książka pozwala na to, że osoby, które się jeszcze wahają, tak jak była mowa, mają możliwość przeczytania to normalnym językiem, bo każdy zawód ma swój specjalny i specyficzny język. I prosty, no w cudzysłowie oczywiście, osoba laik, który w tym momencie nie jest w światku adwokackim, nie zrozumie tego. Tak samo jak nie zrozumie lekarza, tak jak nie zrozumie informatyka, bo każdy z tych zawodów ma swoje jakieś języki. Jest to po prostu wytłumaczone tak, że każdy może zrozumieć.
Mój tata też ma taką sprawę frankową, tak to nazwijmy, mniejszego kalibru niż moja i spłaca to regularnie, no ale też jak sobie policzył, no to tak też jest zdegustowany tym, co sobie bank tutaj życzy versus to, co dostał. No i wcześniej no to miał takie obawy, z kimś się tam konsultował, a może to wyjdzie, może nie wyjdzie, no dużo obaw takich miał. Ja mówię, tata, wiesz co, to weź sobie przeczytaj tą książkę, to nie będziesz miał żadnych wątpliwości i nie będziesz chodził, czytał, się zastanawiał, tylko będziesz miał krótką odpowiedź, że jeżeli czegoś nie robisz, nie będziesz chciał banku podać, to nie dlatego, że nie wiesz, tylko dlatego, że świadomie odrzuciłeś w zasadzie podaną na tacy rozwiązanie.
Kamil Chwiedosik, założyciel największej społeczności frankowiczów Życie Bez Kredytu, oddaje w Twoje ręce 333 stron lektury, której boją się bankowcy. Polecają Centrum Prawa Finansowego i Ekonomii oraz członkowie społeczności Życie Bez Kredytu. Kup książkę bezpośrednio na stronie życiebezkredytu.pl.